Siema, witam wam wszystkich, szanowni państwo. E, chciałem dotyczyć dwie sprawy, szanowni państwo. Pierwsza jest taka, szanowni państwo, że sprawa już została e, umorzona z powodu e, afery na drodze. Nie będę wam komentował, ale proszę nie dzwonić w razie czego, bo ja pójdę spać, a wy przeszkadzacie, ok? E, druga sprawa, ja nie będę rozmawiał z tym Kevinem e, Walczakiem. Kevinem Walczakiem oczywiście, bo, bo jest on totalny dureń. Także to wszystko. Dziękuję.